Rozdział 10. Park Stel, Sanktuarium Arki Przymierza, Biblioteka Cesarska, czy nasza misja jest zakończona, nocny lot do Sudanu, kontrabanda, skoki spadochronowe, w potrzasku. Obudziliśmy się wczesnym rankiem. Zjedliśmy lekkie śniadanie. Bibliotekę otwierają później, powiedział Maciek. Co panowie na to, aby zwiedzić trochę Aksum? Jesteśmy jak najbardziej za, uśmiechnął się szef. Ale chcielibyśmy też rzucić okiem na lochy pod tą basztą. Nasz przyjaciel kiwnął głową. Nic w nich ciekawego, ale oczywiście możemy się przejść. Wzięliśmy latarki i niebawem zagłębiliśmy się w plątaninę podziemnych korytarzy. Faktycznie, nie były specjalnie ciekawe. Pan Tomasz oświetlał ściany latarką. Nieoczekiwanie spod warstwy zacieków błysnęło coś czerwonego. Nic ciekawego, mruknął pan samochodzik. Freski, gwiazda Dawida wpisana w okrąg. A to chyba był czerwony krzyż templariuszy. Na niższej kondygnacji stały dziwne kamienne skrzynie. Były zbyt krótkie i zbyt szerokie, by można było uznać je za sarkofagi. Pewnie tu trzymali skarby, zauważyłem. Kto? Nie zrozumiał przełożony. Templariusze. Za dużo ci opowiadałem o swoich przygodach, westchnął. Poza tym fakt, że na ścianie wyobrażono ich symbol, jeszcze o niczym nie świadczy. Jak to, zdumiałem się? To może być przypadkowa zbieżność. Gdyby były tu napisy w dwunastowiecznej łacinie albo na przykład sarkofagi z rzeźbami rycerzy na wiekach, to co innego. Opuściliśmy lochy. Baterie już się kończyły, postanowiliśmy oszczędzać je na poważniejsze zadania. Przeszliśmy przez miasto i znaleźliśmy się w dość rozległym parku. Między akacjowymi zagajnikami stały imponujące kamienne stele. Te mniejsze miały wysokość kilku metrów, te najwyższe kilkunastu lub kilkudziesięciu. Kilka szczególnie wielkich leżało na ziemi popękanych. Imponujące, powiedział szef. Z jakiego okresu pochodzą? Prawdopodobnie wzniesiono je w VIII lub IX wieku naszej ery. Przypuszcza się, że mogą być stelami grobowymi ówczesnych cesarzy Etiopii, ale dokładnych badań nigdy nie przeprowadzono. W pierwszej chwili sądziłem, że to ślad napływów egipskich, mruknął pan samochodzik. Nad brzegami Nilu obeliski wznoszono jednak od XVI dynastii do okresu wpływów rzymskich, czyli ostatnie powstałe przeszło 600 lat wcześniej. Możliwe, że jacyś Etiopczycy zapuścili się na południe i widząc ślady dawnej świetności, postanowili skopiować je u siebie, zauważyłem. Nie da się wykluczyć, kiwnął głową Maciek. Zwiedzamy dalej? Ruszyliśmy. Miasto było jak wymarłe. Zwróciłem na to uwagę Maćkowi. To łatwo wyjaśnić, powiedział. W XVI wieku stolicę przeniesiono do miasta Gonder nad brzegami, no może przesadziłem, nieopodal świętego jeziora Tana. Obecnie mieszka tu 10% dawnej liczby ludności.
Jeśli wraz ze stolicą przeniósł się dwór cesarski, to przybyliśmy za późno, zauważyłem. Z pewnością w tutejszych archiwach nie znajdziemy śladów naszego poselstwa. Bądźmy dobrej myśli, uśmiechnął się Maciek. W archiwum w Aksum zgromadzono dokumenty i ich kopie z całego obszaru północnej Etiopii. Ale archiwum otwierają o 10:00, a tymczasem jest dopiero 8:00, więc jeśli macie ochotę poznać jeszcze trochę miejscowych zabytków, uśmiechnął się figlarnie. Oczywiście, że chcemy, powiedział szef. W takim razie proszę za mną. Ruszyliśmy przez rozległe klepisko i niebawem stanęliśmy przed murem wzniesionym z brązowego bazaltu. W murze znajdowała się brama pilnowana przez dwóch strażników z pistoletami maszynowymi. Obrzucili nas uważnymi spojrzeniami, ale widocznie nie wyglądaliśmy groźnie, bo z powrotem zastygli w pomnikowych pozach. Musieliśmy zrzucić buty. Sądziłem, że zakaz wstępu w obuwiu odnosi się tylko do świątyń, zdziwił się pan samochodzik. To miejsce jest dość szczególne, powiedział Maciek poważnie. Weszliśmy na ciasny, brukowany dziedziniec. Wznosił się na nim spory kościół wzniesiony z bazaltowych bloków oraz niewielka kaplica. Płyty dziedzińca były nierówne, wytarte przez miliony stóp pielgrzymów. O tej porze jest jeszcze pusto, wyjaśnił Maciek. Odwrócił się w stronę kaplicy, nieoczekiwanie padł na twarz i uniósłszy złożone dłonie nad głową, zaczął modlić się na głos po amharsku. Szef popatrzył na mnie zdumiony. Wzruszyłem ramionami. Nic z tego nie rozumiałem. Ukląkłem na bruku i przeżegnawszy się odmówiłem modlitwę. Pan samochodzik poszedł w moje ślady. Maciek nadal wyrzucał z siebie modlitewne inwokacje w miejscowym dialekcie. Stanęliśmy w cieniu i czekaliśmy, aż skończy. Wreszcie podniósł się z rozjaśnioną twarzą. Ona jest tam, wskazał kaplicę. Wtedy oświeciło mnie. Arka Przymierza, powiedziałem. To sanktuarium Arki Przymierza. Kiwnął głową, potwierdzając moją uwagę. Szef podszedł bliżej. Po kilkunastu rzeźbionych stopniach można było wejść do drzwi zabezpieczonych kratą. Pan samochodzik postawił nogę na pierwszym. W drzwiach stanął mnich ubrany w brązową szatę i ostrzegawczo uniósł rękę. Maciek złapał pana Tomasza za kurtkę. Nie wolno, powiedział. Ale pan samochodzik już sam to zrozumiał, bo cofnął się. Mnich uśmiechnął się przyjaźnie, po czym wycofał się do kaplicy. Między prętami kraty snuły się stróżki dymu z kadzidła. Nikomu nie wolno wchodzić do sanktuarium, wyjaśnił Maciek. Tylko strażnik arki może tam przebywać. Jemu za to nie wolno wychodzić, chyba że arka opuszcza sanktuarium. Opuszcza? Zdziwiłem się. I wtedy można ją zobaczyć? Nie bezpośrednio. Jest owinięta kosztownymi materiałami, ale co roku w procesji podczas święta Timket jest obnoszona wokół miasta. Za rządów komunistów wywieziono ją na jedną z wysp na jeziorze Tana. Czyli tylko ten człowiek zna tajemnicę, którą kryje? No nie, pokręcił głową Maciek. Decyzję o otwarciu arki może podjąć tylko metropolita, ale nawet jemu nie wolno wejść do środka. Tylko strażnik arki może jej dotykać i palić przed nią ofiarne kadzidło.
Ale nie wolno mu jej otworzyć, westchnąłem. Po co? I tak wiadomo, co zawiera. Maciek wzruszył ramionami. Czas na nas. Na placu pojawili się kolejni pielgrzymi. Niektórzy z szacunkiem dotykali schodów, nikt nie odważył się dotknąć ściany. Wycofaliśmy się i założyliśmy na zewnątrz buty. Prawda pozostaje zakryta, mruknął szef. Nigdy pewnie jej nie poznamy. Tak chyba będzie lepiej, powiedziałem. Niech pan sobie przypomni historię z całunem turyńskim. Kościół zezwolił na jego badanie. Wyniki badań wykazały, że mógł powstać w średniowieczu i od razu spadło zainteresowanie tą relikwią. Arka Przymierza nie została zbadana. Wyobraża pan sobie, co by się działo, gdyby okazało się, że nie jest prawdziwa? Miliony mieszkańców tego kraju straciłoby wiarę. Arka jest prawdziwa, powiedział Maciek. Tu na dziedzińcu dochodziło do cudownych uzdrowień. Minęliśmy ponownie sadzawkę królowej Saby i zbliżyliśmy się do potężnego gmachu wzniesionego z kamiennych bloków. Bloki tu i ówdzie wzmocniono ordynarnym betonem. Pamiątka po czasach włoskiej okupacji, wyjaśnił nasz przyjaciel. Mieli oryginalne metody restaurowania zabytków. Oczywiście cudzych, bo o swoje chyba dbali. I tak, i nie, powiedział szef. W Rzymie za Mussoliniego chciano nawiązać do tradycji. W tym celu wyburzono całe kwartały XVI i XVII-wiecznych budynków, by odsłonić zalegające poniżej resztki starożytnych budowli Wiecznego Miasta. W sumie nie wiem, czy się opłacało. To tak jak z jedną z egipskich świątyń w Sakkara, powiedziałem. Pan samochodzik uniósł pytająco brwi. Zbudowano ją w okresie XXI dynastii i zachowała się bardzo dobrze. Prawie nie jest zniszczona, ale do jej wzniesienia użyto bloków z czasów szóstej dynastii pokrytych relikwiami. Prawdopodobnie rozebrano jakąś wcześniejszą świątynię. Teraz egiptolodzy mają kłopot, czy rozebrać nowszą świątynię i spróbować z pozyskanego materiału zrekonstruować starszą, czy też pozostawić tak jak jest. Ale co to właściwie za budynek? Zapytał szef, znudzony przeciągającą się dyskusją. To biblioteka cesarska. Weszliśmy do chłodnego wnętrza. Zaraz też na nasze powitanie przyszedł archiwista. Mówił dobrze po angielsku, przedstawiliśmy nasz problem oraz okazaliśmy wystawione przez nasz rząd pełnomocnictwa. Poselstwo około 1683 roku, mruknął. Nic mi to nie mówi, ale zaraz poszukamy. Dokumenty mogą być opatrzone takim herbem. Szef naszkicował na kawałku papieru ciołek, herb Sobieskich. Lub takim. Pokazał zegarek kieszonkowy ozdobiony herbem Leliwa. Coś mi się przypomina, mruknął archiwista. Posadził nas w nowocześnie urządzonym pokoju, a sam zniknął w magazynach. Wrócił po godzinie, kompletnie zakurzony, ale minę miał triumfującą. Chyba mam, podał nam sporą księgę oprawioną w czarne płótno. Otworzyliśmy ją ciekawie. Wypełniały ją zszyte na grzbietach strony ksero.
To kopie z Biblioteki Narodowej w Addis Abebie, wyjaśnił. Zobaczcie w założonym miejscu. Otworzyłem. Dokument formatu A3 zaopatrzony był w pieczęć. Kserokopiarka odczytała ją słabo, ale herb na niej wyobrażony był na tyle charakterystyczny, że nie mogliśmy go nie poznać. Dokument zredagowany był po łacinie i po francusku. Wczytaliśmy się weń z zapartym tchem, zmagając się z pokrętną gramatyką i kaligrafią. Język Wergiliusza z XVII wieku niezbyt przypominał łacinę klasyczną. Propozycja wymiany misji wojskowych i dyplomatycznych, propozycja wspólnych działań militarnych, mruczał szef. Propozycja wysłania do Etiopii grupy żołnierzy i rusznikarzy celem przezbrojenia armii etiopskiej i przeszkolenia jej w posługiwaniu się najnowocześniejszą techniką wojskową. Czyżby Jan III Sobieski orientował się w poziomie uzbrojenia tutejszych ludów? Zdumiałem się. Musiał mieć wtyczki na dworze portugalskim. Przecież kilkadziesiąt zaledwie lat wcześniej muszkieterzy pod wodzą Krzysztofa de Gamy pomagali Etiopczykom w walce z Graniem, zauważył Maciek. Czyli nasza misja właściwie jest zakończona, powiedział pan Tomasz. Udowodniliśmy, że poselstwo dotarło na miejsce. Ale jeszcze nie wiemy, jaką odpowiedź cesarz dał na tę propozycję. Sądzę, że jest tu zawarta. Na dole dokumentu biegł rząd liter amharskiego alfabetu. Archiwista uprzejmie przetłumaczył. Udzielono odpowiedzi i odprawiono posłów do domu. Niestety nie mamy w tym zbiorze dokumentów kopii listu cesarza do waszego króla. Zamyśliliśmy się głęboko. Sądzę, Pawle, że trzeba będzie pofatygować się do tego wodza powstańców, który każe im tatuować herb Leliwa na ramionach, powiedział. To na południu Sudanu, zauważyłem. Tam jest właściwie permanentne powstanie chrześcijan przeciw islamistom. Teraz nie, wyjaśnił Maciek, o którego obecności prawie zapomnieliśmy. Od kilkunastu miesięcy jest tam zawieszenie broni. Pracownik archiwum skserował nam dokument. Opuściliśmy zaciszny gmach cesarskiej biblioteki. Na południe Sudanu się nie dostaniemy, westchnął szef. Maciek chrząknął. Wybaczą panowie, ale to żaden problem, powiedział. Możemy być tam choćby jutro. Jakim cudem, zdziwiłem się. No cóż, na wielbłądach wyszedłem prawie na zero. W każdym razie zysk jest minimalny, ale można spróbować zarobić na przemycie w drugą stronę. Z Etiopii do Sudanu, mruknąłem. I możesz nas zabrać? Jasne, będzie bardzo bezpiecznie. Samolotem na miejsce. Tylko muszę połazić i załatwić. To będzie kosztowało? Koszty organizacyjne biorę na siebie. Zyski przekroczą nakłady, a panowie pomogą mi z ładunkiem. Policzę to jako wynagrodzenie. Zgoda, szef uścisnął jego rękę. No to idź i załatwiaj.
Nasz przyjaciel wrócił dopiero wieczorem. Transport załatwiony, towar kupiony, dostawca będzie czekał w umówionym miejscu, powiedział. Problemów żadnych nie przewiduję. Arka przynosi nam szczęście. Kiedy wyruszamy? Zaciekawił się pan samochodzik. Za pół godziny. Poczułem nieokreślony żal. Przebyliśmy tyle tysięcy kilometrów i nawet nie zdążyliśmy dokładnie zwiedzić tego miasta. Pan samochodzik odgadł moje myśli. Będzie jeszcze okazja, powiedział. Za rok, może za 5 lat, wszystko się uspokoi, skończy się wojna, wtedy będziemy mogli przyjechać tu i spokojnie powłóczyć się po całym kraju. W Erytrei też są piękne zabytki, dodał Maciek. Cóż, tak niestety wyszło. Następny samolot będzie leciał do Sudanu dopiero za 2 tygodnie. Musiałem decydować się natychmiast. No to w drogę, westchnął szef. Jak się okazało, na naszego przyjaciela czekał samochód z oficerem za kierownicą. Na nasz widok uśmiechnął się lekko. Dziennikarze z Polski, powiedział mocno łamanym rosyjskim. Szerokiej drogi. Zajechaliśmy na wojskowe lotnisko położone kilkanaście kilometrów za miastem. Maciek poszedł do baraku chwilę pogadać, po czym pomaszerowaliśmy do sporego samolotu transportowego. Na miejscu będziemy mniej więcej za 4 godziny, powiedział, gdy wygodnie usadowiliśmy się w ładowni zapakowanej sztywno jakimiś kontenerami. Sądziłem, że wszystkie loty między tymi dwoma krajami są w czasie wojny zawieszone, zdziwił się szef. Właściwie tak, ale przecież trzeba wspierać powstańców. Klepnąłem dłonią najbliższy kontener. Czekaj, wyjaśnijmy sobie coś, zażądałem. Z tego co wiem o armii, a służyłem w jednostce komandosów, to są kontenery przystosowane do wykonywania zrzutów. No tak, kiwnął głową. Jakich zrzutów, zdziwił się szef. Mają zainstalowane spadochrony odpalane za pomocą automatycznego urządzenia, wyjaśniłem. Zrzuca się je na przykład partyzantom. Tak, to ten typ opakowań, Maciek kiwnął głową. A co jest w środku, zainteresował się szef. Zdaje się, że rozwiązanie aktualnego konfliktu granicznego, powiedziałem. Powtarzacie stary numer, Sudan chce wam dokopać, to dozbraja się powstańców na południu. Eksport wojny z dala od naszych granic. Nie da się ukryć, że w tych skrzyniach jest trochę wyposażenia wojskowego, powiedział Maciek. Zgoda, można je nazwać bronią, materiałami wybuchowymi, amunicją. Powstańcy będą tego potrzebowali, gdy islamiści złamią zawieszenie broni. Do tej pory łamali wszystkie. Mając broń, chrześcijanie będą mogli przeciwstawić się ekspedycjom karnym. Poza tym odbiorcą tego jest człowiek, który ma pierścień z naszym herbem. Szef zamyślił się poważnie. I pomyśleć, że ja, pracownik Ministerstwa Kultury, podkreślił to słowo, i sztuki, będę szmuglował broń, aby tubylcy w Sudanie mogli się nawzajem wyrzynać. A jeśli nas zestrzelą? Zapytałem złośliwie.
Nie zestrzelą. Idziemy na 8000 metrów i mamy obstawę w postaci jednego miga. A jaki jest twój udział w tym interesie? Zapytałem. Przenośny radar, klepnął jedną ze skrzyń. Sudańczycy chcieli go kupić, ci z Etiopii chcieli sprzedać, ale był problem z przekazaniem pieniędzy. Dałem srebro i na południu też dostanę srebro, tylko 2 razy więcej. Radar to niby nie broń, zauważył szef. Ale też może zabijać, mruknąłem. No nic, będziemy martwili się, gdy przybędziemy na miejsce. Gryzie mnie pewien problem, odezwał się pan Tomasz. Skoro te kontenery są przystosowane do zrzucania, to jak my wysiądziemy? Tą samą drogą, Maciek klepnął 3 spadochrony leżące pod ścianą. Mam tak po prostu wyskoczyć? Zdziwił się szef. To proste, uspokoił go Maciek. Tak jak w dowcipie, że najpierw ciągnie się jeden uchwyt, potem drugi, a jeśli nadal nic się nie otwiera, to w kieszeni jest instrukcja, westchnął przełożony. Będziemy skakać z wymuszonym otwarciem czaszy, uspokoił go Maciek. Nie trzeba będzie za nic ciągnąć. Zawsze musi być ten pierwszy raz. Zresztą w najgorszym wypadku możemy zawrócić do Etiopii. Co, ja nie skoczę? Oburzył się szef. Minęła jeszcze godzina. Zadzwonił dzwonek. Czas, powiedział Maciek. Zapięliśmy spadochrony. Ciągnę w razie czego za to, pan Tomasz dla upewnienia się musnął uchwyt. Spadochron wyzwoli linkę asekuracyjną, wyjaśnił Maciek. A w razie czego mechanizm zabezpieczający odpali automatycznie. Jest ustawiony. Proszę policzyć do 15. Przy piątce powinna otworzyć się czasza. Jeśli nie, przy dziesiątce zadziała mechanizm zabezpieczający. Czyli w ogóle nie trzeba ciągnąć, uspokoił się pan samochodzik. Wyjaśniłem mu, jaką pozycję powinien przyjąć po skoku. Maciek dźwignią otworzył rampę i zręcznie pozsuwaliśmy kontenery. Samolot bardzo powoli zataczał łuk. Skrzynie znikały w ciemnościach. Wysokość 2,5 tysiąca, poinformował Maciek. Zapiąłem linkę asekuracyjną spadochronu szefa. Przez chwilę stał niepewnie nad otwierającą mu się pod nogami przepaścią, a potem skoczył. Patrzyłem w dół. W ciemności wykwitła czasza spadochronu. Zwinąłem linkę. Twoja kolej, odwróciłem się do Maćka, który korbą podciągał rampę. Docisnął bezpiecznik i zablokował zamek, po czym stanął w drzwiach. Zaczepiłem linkę i skoczył. Jeden z pilotów wyszedł na chwilę z kabiny. Wyjaśnił mi na migi, że zabezpieczy drzwi. Kiwnąłem głową i skoczyłem. Powietrze uderzyło mnie jak młot, przekoziołkowałem kilkakrotnie. Błyskawicznie zdusiłem uczucie paniki i przyjąłem postawę zalecaną przez jednego z pionierów spadochroniarstwa, Leo Valentina. Rozłożyłem ręce i lekko odgiąłem do tyłu nogi. Spadałem w kompletną ciemność. Nad głową miałem pokryte gwiazdami niebo. Na lewo od siebie zauważyłem spadochron Maćka. W tej chwili strzelił mechanizm spustowy. Czasza, nadmuchana gazem, błyskawicznie rozłożyła się. Szarpnęło mną zdrowo. Popatrzyłem na wysokościomierz. 1000 z hakiem. Uspokojony spoglądałem w dół. Księżyc wychylił się zza chmur. Zobaczyłem lekko sfałdowaną powierzchnię ziemi.
Białe plamy znaczyły miejsca, w których kontenery uderzyły w grunt. Zauważyłem jeden spadochron, ale nie widziałem Maćka czy szefa. Ściągnąłem lekko linki, aby skierować się w tamtą stronę. Ziemia zbliżała się szybko. Przygotowałem się. Piach był dość miękki. Uderzyłem nogami i przetoczyłem się kilka razy. Poderwałem się z ziemi niemal natychmiast. Zwinąłem byle jak spadochron i przygniótłszy go kamieniem, ruszyłem w stronę miejsca, gdzie, jak mi się wydawało, wylądował ktoś z naszej paczki. Po chwili wyrosła przede mną niewysoka sylwetka Maćka. Widziałeś gdzieś szefa? Zapytałem. Zniosło go trochę na południe, powiedział. Zaraz go odszukamy. Ruszyliśmy przez piasek. Trafiliśmy na jeden z kontenerów. Wyglądał na nieuszkodzony. Tam coś się rusza, Maciek wskazał ręką. Poszliśmy w stronę, z której rozlegały się dziwne dźwięki. Coś sporego gramoliło się z piasku. Nasz przyjaciel zapalił latarkę. Strumień światła wyłowił z mroku osiodłanego wielbłąda. Pewnie odbiorcy przesyłki są już na miejscu, zauważyłem. Pokręcił przecząco głową. To siodło wojskowe, powiedział. Coś mi się tu nie zgadza. W ciemności zapłonęło kilkanaście halogenowych reflektorów. Padłem na ziemię, ale i tak nic nam to nie dało. Blask wyłowił z mroku kontenery leżące wokoło, kilkadziesiąt wielbłądów oraz licznych żołnierzy z karabinami gotowymi do strzału. No, to jesteśmy uziemieni, mruknąłem.